Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Xardas T V, to jest mój nowy program. Nowy. Nowy to nie jest, bo dopiero pierwszy raz to robię. Niestety widzę, że ściszyć tego tu się nie da. I jest źle. Że się nie da. Ciekawe, czy się zaś będę mógł wyłączyć tą tą. Dobra, wpiszemy Adam Małysz. Adam My, my, a, ły, szy. Niestety ły nie ma, także trudno. Adaś nie będzie Polakiem. Ja może jednak będę Niemcem. Aczkolwiek kocham Polaków, ale nie będę Niemcem. Ty. Mm, T V, o, dobra, Xardas T V. Startem. I, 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 i czy będzie ściszanie jeszcze tego? Oj, ściszyło się samo coś. Super, ściszyło się samo. Więc może zaczyn. Zaraz zacznę zawody. Xardas kontra Adam Małysz. O, Małysz napisałem z małej litery. Niestety. No to co by tu powiedzieć więcej? No, po pierwsze, uuu, dobra. Po pierwsze, mój program będzie składał się mniej więcej z gier internetowych. Może pomyślę o jakimś jeszcze poradniku. Yy, prawdopodobnie pod filmem możecie znaleźć yy, już mojego aska, także możecie zadawać już pytania odnośnie filmów, które nagram. No i Xardas T V i czy wyprzedzi? Nie wyprzedził chyba go. <laughs> Dobra. Co by tu jeszcze powiedzieć? Hmm. Ja będę mógł, zobaczymy jak to pozwoli mi czas. Sprawdzimy, że może kogoś zaproszę z innych youtuberów tutaj do siebie, żebyśmy coś tutaj pograli. Ostatni skok. No. Ale on nie jest... Wow. Wow. Adam Małysz prowadzi. A może jeszcze raz zagram. No co tam, rewanż. Ja, ja chcę z Małyszem rewanżu, bo to jest nie fair, że on ma wygrać. To Xardas musi to wygrać w tej grze. <laughs> Dobra, mamy, mamy, mamy. I Haltem. dwieście pięć.
Być może jeszcze założę o, yy, stronę na Facebooku, fanpage'a. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie. A dopiero zaczynam małych kroków, więc może jeszcze się tak zbytnio nie będę rozpędzał. No chyba, że już mogę. Tam pod komentarzem możecie napisać, czy mam już zakładać, czy nie. Wow, Adam Małysz, wow! To jest to, Adam Małysz. Nie wierzę, że znowu przegram. Czy ja muszę przegrywać takie gry? No nie wierzę w to. Czemu? Ale zobaczymy jeszcze raz tę notę i... No nie. Nie wierzę w to. Jeszcze raz. Leci Adam, leci nisko, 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 nisko. dwieście dwanaście. Tak jest. Oh yeah. <laughs> No. A być może jeszcze będę mógł nagrać odcinek, na przykład jeżeli znajdzie się yy, taka prośba, aby napisać, znaczy aby yy, powiedzieć przed wami dziesięć faktów o mnie. No to dla widzów czegoś się nie robi, mogę zrobić też taki film, jeden albo dwa, zobaczymy. No już, no, <laughs> co by tu więcej mówić. A jeszcze jeden skok Małysza. Teraz tam krótko zleć. Majster, ja ci mówię krótko, to ty lecisz daleko, ja nie wiem. No mur gdzieś tam lecisz. Co za gościu. No nie wierzę to. No trudno. Niech to będzie mój pierwszy pięciominutowy film. I tak, proszę komentować, lajkować. No i gitara. <laughs> Yy, co ja bym mógł wam jeszcze powiedzieć? No na razie, nie? Generalnie. Cześć, do zobaczenia. Xardas T V.